Dziś sobie rozbierzemy pompę, to jest CP1. Tu Wam pokażę jej oznaczenia. To jest CP1 i z którego ona roku jest? Jest tu data. 2017. To jest Iveco 2.3. Ma przelotu 200, tam chyba 10 czy 20 tysięcy. Mało jeździ, więcej stoi, no ale zżygała się cała. Ona jest teraz obmyta, ja ją sobie trochę obmyłem przy zdejmowaniu, żeby się nie umorusać. No i sobie ją rozbierzemy i zobaczymy w ogóle, w jakim ona jest stanie, bo będziemy wymieniali zestaw cały do niej. Także obejrzymy sobie, zobaczymy, jakie ma zużycie, czy duże, czy małe. Także biorę się za robotę, a Wam w międzyczasie będę przebitki, jak to wygląda rozebrane robił. Tu już mam pompę rozebraną, na tyle, że zdjęte są głowiczki. Tutaj z tłoczyskami ja Wam będę pokazywał w ogóle, na co trzeba uważać przy nich, bo jest parę rzeczy. Zresztą mogę Wam od razu pokazać, no, któraś mi się tu wypięła. Ta, zobaczcie. Tu jest taki jakby kapselek. Pod tym jest kulka. Tam w środku siedzi sobie kuleczka. Też może wypaść. I teraz tak, tu jest sprężyna. Nie wiem, czy to widać. Druga taka. Nie, a tu została w środku. I tam też pod spodem jest kulka, nie? Pod tą sprężynką. Także to trzeba uważać. A to jak pomyję, poczyszczę. Bo najpierw wyczyścimy mechanicznie, później wrzucę te korpusy w myjkę ultradźwiękową. Tak samo to wrzucę też w myjkę ultradźwiękową. Wyjechałem już z pompy, jak widzicie. W środku jest ładna, czysta, nie ma korozji. Także przynajmniej mamy jakiś tam plus. No i wyjmiemy sobie wałek. Tak jedną ręką to wiecie, co można. Tu jest bardzo ważne, trzeba zobaczyć, czy to po oczyszczeniu tu nie ma jakiegoś rowka, nacięcia, nic. Ta akurat nie ciekła tędy, tylko głowiczkami. Jeszcze sobie odkręcimy ten króciec. Tam w środku powinna być podkładka. Nie przykleiła się? Nie. Teraz sobie zobaczymy. No jest. Wyłaź, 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 wyłaź. No, będziemy dawali nową. No jest stalowa w ogóle. No i co? I teraz musimy ten zawór odkręcić. Tu jeszcze jest takie sitko, ale ja tego sitka nie będę wymieniał. Także dobra, odkręcamy ten zawór. Już sobie go podjechałem. On tak wygląda. Tu jest o-ring, który będziemy musieli dać nowy. Jego trzeba dobrze umyć, dobrze wydmuchać. I z tego co pamiętam, to tutaj nie ma podkładki. Nie ma. Dawno tej pompy nie robiłem. Myślę, że ze 4 lata.
Tu wszystkie te powyciągane. Tu chyba siedzi. Tak, siedzi. Jest taki teflonik. W środku wchodzi uszczelka ta niebieska, gumowa taka. A tu przy nowym wam pokażę. Jeszcze nie poszedłem po... O, tu też siedzi. Nie poszedłem po nowy zestaw. Może nie mam go tu, muszę przynieść. Dopiero jak sobie poczyszczę. Dobra, teraz czyszczę to mechanicznie. Sitko tu siedzi chyba, z tego co pamiętam. O, tutaj pod tym blokiem. Czyszczę mechanicznie, wrzucam w ultradźwięki i będziemy składać. Mamy wyczyszczony mechanicznie. Bardzo ważne tutaj na zaworze jest, żeby to dobrze doczyścić. Ja sobie biorę szmatkę ścierną, wkładam wiertełko. No i to bardzo ładnie czyści, nie? Nie ma żadnych tych. Także i tak samo tu trzeba spojrzeć, żeby to było wszystko czyste, żeby tu nie było korozji. No i teraz to damy myjkę ultradźwiękową. Później odmucham, brake cleanerem sobie myję albo ekstrakcyjną. No i dopiero jest gotowe do składania, nie? Tu też wałek sobie przetarłem, jak widać jest bardzo małe zużycie. Także mam nadzieję, że zimmering się ułoży i będzie to działało. Tu Wam pokażę części składowe. Czy mamy tak, to jest to tłoczysko. Tu trzeba zobaczyć, czy nie jest wytarty. To jest ładny, nie ma żadnych wżerów ani nic. Tu czy się nie zużyło. Tak samo właśnie tutaj te, czy się nie pozużywały. A to umyjemy, będziemy sobie ten. I teraz tak, mamy sprężynkę, która wchodzi tu w środek, ale najpierw idzie ta kulka większa. Później sprężynka. Sprężynkę dociska to. Też musimy zobaczyć, czy nie jest nigdzie ponacinana sprężynka ani nic. I ta idzie, nie? Czy mamy tak. Kulka, cienka sprężynka, duża sprężynka tu i dopiero to tłoczysko, nie? Dopycha. Tutaj sprężynka ta wchodzi, o, coś takiego. I tutaj mamy jeszcze małą kuleczkę, którą się wkłada tu. Dopiero sprężynkę i taki koszyczek, nie? I ten koszyczek to trzyma. No i tu uszczelka idzie taka, o. Także mamy trzy rodzaje uszczelek na samych tych głowiczkach. Mamy dużą, taką teflonowo-gumową i zwykłą gumową, nie? Dobra, czyszczę to. Jak widzicie, tu już sobie do myjki przygotowałem. Później to dokładnie będzie przedmuchane, przemyte właśnie, tak jak mówiłem, ekstrakcyjną i dopiero składane. Mechanicznie wyczyszczone i teraz to idzie na myjkę ultradźwiękową. Starajcie się nie pomylić, żeby tłok został z tym Ja tak robię, nigdy nie zamieniam. Także ja sobie poukładam, będę wiedział po prostu, który do czego jest. Tu już koszyczek wielkanocny do myjki ultradźwiękowej jest nastawiony. Ona tam mi się już woda grzeje. No a tu mamy to, co zostaje i to będzie myte w ekstrakcyjnej. Zaraz sobie robię tu bardzo czysto, żebym miał i będziemy składać i robić dalej. A tak wygląda zestaw. Ja zakładam włoski, nie zakładam Boscha, bo uważam, że Boscha do kosza. W zestawie są kulki. Są trzy, także można dwie, jedną zgubić, drugą zepsuć, a trzecia zostanie, nie? O, to jest to sitko, co Wam mówiłem. Niestety nie będę się za nie zabierał. Co tu jeszcze mamy takiego ciekawego? No i są o, te z teflonem, widzicie? Tu jest ta stalowa pod zawór. No i tak, i tu w zestawie jest uszczelniacz z ekspanderkiem. A niestety Boscha do kosza. Będziemy dawali taki bezekspanderkowy, nie? Także jego trzeba oddzielnie kupić. A ten jakbyśmy założyli, też będzie chodziło, podejrzewam. Tylko te bardziej wycinają wałek, mam wrażenie, nie? Dlatego lepiej ten założyć. Teraz trochę nieprzyjemny dźwięk. I tutaj nam się cała pompa. Zapomniałem dodać, że też są zestawy ze śrubami. Akurat tych nie było na miejscu, dlatego ten wziąłem. Nie powiem wam jaki numer, bo tu nie ma numeru. Oni po prostu dają według swojego jakiegoś katalogu, tu gdzie kupuję w sklepie. Dlatego nie mam. Uszczelniacz to jest taki numer. No, złapiesz ostrość? Nie złapiesz? Dobra, widać. Tak wygląda zestaw po rozpakowaniu. Jeszcze ten uszczelniacz muszę tu zamienić. Widzicie, bo ten jest z ekspanderkiem. No to jest to sitko, do tego jest ten, ale ja nie ruszam tego, bo raz miałem z tym problem. Nie potrzeba, wdmucham, będzie ok. Tu są kulki. Kulki musimy przemierzyć, zobaczyć które, żeby się nie pomylić. Widzicie, ile ich jest? Także trzeba zwrócić uwagę, żeby dobre zamontować. Mała kulka ma 3,5 mm. Nie patrzcie, że tu jest jedynka, nie wiem dlaczego na dziesiątkę mi się cały czas resetuje. Była długo bez baterii, teraz wsadziłem, nawet nie zakrywałem. Że ona ma 3,5 mm, zaraz zobaczymy tą dużą. A duża ma 5,5 mm. Także ta idzie pod tłoczysko, pod tą dużą sprężynę, a ta druga pod małą. A w tym zestawie są jeszcze trzy kulki po 5 mm. Także tutaj sobie 3,5, 5,5 już oddzieliłem, przygotowałem. A te są, nie wiem dlaczego. Jak wiecie, to napiszcie w komentarzach, czemu są mniejsze o pół milimetra. O, ale wystrzeliło. Ja nie wiem. Zakładam takie same jak były zawsze. I zawsze jest dobrze, nie? Dobra. Ale jak słyszycie, cały czas ultradźwięki pracują.
Tu sobie propika umyłem. Jest ładny, czyściutki, wydmuchany. Nowy o-ring dostanie. Trzeba pamiętać, bo ten o-ring jest bardzo ważny. Dobra. No i z myjki tak wyszło. Idę to opłukać, będę przedmuchiwał. Zobaczcie, jak wszystko ładnie. Myjka do śrubek jest super. Polecam. Same śrubki to trochę za dużo, ale można co innego wsadzić. Zobaczcie, jak ładnie wszystko w środku jest wymyte. No i mamy już wszystko. Brake cleanerem przelałem, przedmuchałem, żeby mieć pewność, żeby tu nigdzie wilgoci nie zostało, że bierzemy się za składanie. Ja zaczynam od nabicia uszczelniacza. Tu zaraz założę o-ringi. No i wsuwamy korpus, cały ten wał. Ja delikatnie tu smaruję wazelinką, żeby nie przyciąć o-ringu. Bardzo cienko, mam taką w sprayu mgiełkę, puszczam i to jest jedyne miejsce, gdzie smaruję, nie? Później parę razy włączę stacyjkę, przeleję ją i będzie gitara. Tak to wygląda. Jeden o-ring siedzi tu, drugi tu. No i wkładamy wałek w korpus i później to przykręcamy. Te śrubki na 8 Nm maksymalnie, nie? To już mamy dociągnięte, tak jak mówiłem, 8 N, czyli 0,8 kg. I sobie obracamy, sprawdzamy, czy wszystko ok chodzi, nie? I teraz będę składał te głowiczki. A w ogóle w lepszej rozdzielczości nagrywam, to napiszcie komentarz, czy widać jakąś różnicę, czy lepiej to wszystko wygląda. Tu mam umyte sprężynki tłoczek. No i teraz będę kulki wkładał, nie? Tu mam przygotowane te nowe. I zaczynam od tego, bo jest łatwiej, bo jak się będzie bujało, to mi wszystko wkurzało, to mam łatwiej to najpierw założyć, nie? Czyli dajemy malutką kulkę, malutką sprężynkę i koszyczek, nie? No i mamy to zamontowane, to tak siedzi. Tylko też musimy delikatnie uważać, bo to może nam wypaść, nie? No jak sprężynkę zgubimy, to jesteśmy, nie powiem wam gdzie, domyślcie się. No i teraz tak, kolejna kuleczka, ta duża, 5,5 mm. Sprężynka idzie tak, duża sprężynka, no i tłoczek. Tłoczek musi idealnie równo wam wejść. O, Żeby nie było z jakimiś oporami. Ma leciutko wejść. Także jedną już mam zrobioną i robię tak resztę. Tak wchodzą o-ringi, tu idzie ten z teflonikiem. Tu idzie zwykły, no i tu sobie ten zakładamy. Obracam tak, żeby ten mimośród był jak najbardziej na dole, żeby nie dociskał tej sprężyny, wtedy jest łatwiej zamontować. No i skręcam wszystkie trzy tak. Śruby daję najpierw na 8 Nm, później na 27, 28, nie? Ważne jest, żeby je na krzyż i sprawdzać, czy się równo tu dociąga, nie? No i oczywiście ten wystający cycek wchodzi tu w to, żebyście nie pchali tutaj, nie? Także go tutaj musimy dać. No i tyle, skręcam resztę. No i trzy głowiczki mam zamontowane. Na razie ich jeszcze nie dociągam, bo wszystko później sobie będę dociągał. One są na razie na lekko dokręcone. <clears throat> Teraz wkręcimy zawór ograniczający ciśnienie i wkręcimy mu króciec. Także to w tej kolejności. Do króćca trzeba pamiętać o tej podkładce metalowej. Gdzie on jest? Gdzie on jest? A, tu jest. Tu musimy dać tą metalową podkładkę. Zawór ograniczający ciśnienie też delikatnie o-ring smaruję wazelinką. I jego uważajcie, żeby właśnie się nie przycięło. Szczerze, ja go na łokieć dokręcam. Nie wiem, na ile on powinien być. Nigdy nie sprawdzałem tego. Walę go po prostu na łokieć i tyle, nie? Dojadę sobie ręką, jak będę resztę dociągał, to i jego dociągnę. Tego już też wkręciłem, dałem podkładkę. Także tu już będziemy mieli temat załatwiony. Jeszcze tylko zawór M-prop. W ogóle powiem Wam, od friendów dostałem fajne urządzenie na testowanie. Nigdy tego nie spotkałem się, żeby było takie. W ogóle chyba w Polsce nikt tego nie sprzedaje. Jestem ciekawy, jak to działa. I zobaczymy, to teraz akurat na mrozy się przydaje. Także sam jestem ciekaw, jak to się będzie sprawdzało. To zrobimy w następnym odcinku testy tego urządzenia. Myślę, że wypadnie ciekawie, bo z opisu naprawdę ma być super. A czy będzie super, czy fajans, to się okaże. Zobaczymy. Nie płacą mi za to, także będę mógł drzeć po nich równo, jak będzie kiepskie.
Będziemy oceniali. Dobra, przykręcamy prób. No i mamy złożoną. Okleję ją, maluję, jak wyschnie, przykleję wlepkę i będziemy montować. No i mamy pompę gotową. Tak wygląda. Metka wklejona. Montuję. I tyle. Nie. Zawsze warto tu dobrze nadlać, żeby powchodziło w te szczeliny, żeby tam się korozja nie dostawała. Bo one przez to, że tu puchną, to ciekną właśnie. A, no i bardzo ważna rzecz przy montażu, trzeba bardzo uważać, żeby przewody wszystko było czyste, nie? Żeby gdzieś tam, bo włos, ziarenko piasku i można załatwić cały układ wtryskowy, nie? I nie odpalamy, dopóki nie włączymy z 5 razy stacyjki, żeby ją dobrze przepompowało. Dopiero wtedy kręcimy. Także w tym filmie tyle. Jak się podobało, łapę w górę możecie dać, podbić. Jak tam chcecie. Na razie. Tak bonusowo, jakby ktoś się pytał, czy działa, to działa. Czy ją widać? Widać to.